Jeden składnik i kurczak będzie się rozpływał w ustach jak masło. Odetnij końcówki skrzydełek. Utrzyj gruboziarnistą sól w moździerzu. Utrzyj czarny pieprz w ziarnach w moździerzu. Dopraw kurczaka z obu stron solą i czarnym pieprzem. Pokrój masło w kostkę. Wbij wykałaczki z masłem na całej powierzchni kurczaka. Zawieś kurczaka na ruszcie piekarnika. Obierz kilka ząbków czosnku. Włóż czosnek do masła. Obierz ziemniaki ze skórki. Włóż do miski. Obierz dwie marchewki. Umyj warzywa w wodzie. Pokrój marchewki w plastry. Pokrój grzyby na kawałki. Włóż do miski. Dopraw olejem roślinnym. Sól, czarny pieprz, proszek czosnkowy. Dobrze wymieszaj. Umieść warzywa i grzyby na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Dodaj gałązki rozmarynu. Włóż blachę i kurczaka do piekarnika. Włóż masło z czosnkiem do kurczaka. Piecz przez godzinę. Rozpuść masło na patelni. Wlej keczup, ocet winny, sos sojowy, sos tabasco. Dopraw solą, czarny pieprz, proszek czosnkowy, płatki chili, kurkuma. Gotuj przez pięć minut. Pieczony kurczak z warzywami idealny na obiad lub kolację uzależnia.